Żeby do, dopiąć temat dźwięków. Dlaczego ja to zrobiłem na kamerze? Otóż słuchajcie, Unity, ponieważ emuluje cały system dźwiękowy, łącznie z tym, że emuluje źródło dźwięku, także to, co jest z przodu, słyszycie z przodu, to, co jest z tyłu, słyszycie z tyłu i tak dalej. E, odbiornik dźwięku, który według Unity jakby, według którego Unity liczy, jak powinien być odtworzony dźwięk, znajduje się docelowo w kamerze. I to jest to, co macie tutaj na main camera nałożony audio listener. I on decyduje o tym, że on odbiera dźwięk i on decyduje o tym, co słyszycie w słuchawkach. I teraz, e, jeśli ja bym nałożył na level manager e, dźwięki, to level manager jest na środku mapy i nie idzie razem z kamerą, czyli mogłoby się okazać, że w momencie, kiedy wygracie, przegracie, to ten dźwięk jest tak daleko od kamery, że go nie słyszycie. Więc na kamerze stworzyłem sobie obiekt Ambient Music, zapakowałem tam jakąś muzyczkę, którą sobie gdzieś tam z internetu ściągnąłem i uwaga, ustawiłem jej play on awake, czyli włącz się razem z grą, a i loop, żeby ona chodziła sobie w pętli. A teraz dwie pozostałe, dwa pozostałe dźwięki, czyli to, co was prosiłem, żebyście sobie znaleźli na początek i koniec, znaczy na wygraną i na przegraną. Proponuję też zrobić na main camera, zrobić sobie dwa, e, dwa e, empty, jeden e, tak jak tam jest game over music, sound i drugi obiekt pusty e, level complete sound. Dlaczego tak? Otóż można zrobić jedno źródło dźwięku i po prostu podmienić mu plik dźwiękowy, ale tak jest po prostu prościej. Poza tym nie wchodzi wam to w konflikt, to znaczy nie musicie wyłączyć jednego dźwięku, żeby odegrać drugi. I teraz na obu tych elementach dodajecie sobie audio source. Tylko uwaga, nie play on awake, bo nie chcecie, żeby to zagrało na dzień dobry, jak się gra włącza. Ładujecie sobie ten klip i teraz e, z poziomu level managera możemy odtworzyć ten dźwięk w momencie, kiedy e, A kończymy level lub B, e, lub B em, przegrywamy, tak? Tyle, że pytanie, czy level manager wie, że właśnie skończyliśmy level? Albo że właśnie, ale to jest taka, bo level manager ogólnie wie, tak? Bo zobaczcie, level manager tutaj ma po prawej dwa tiki, level complete i level failed, tak? Ale czy on wie, w którym momencie nastąpiło zakończenie levelu?
Czy on jest tego świadomy? Czy możemy się tam do czegoś podpiąć? Hmm? Bo zauważcie, co my robimy. E, w player controllerze wykrywamy, że znaleźliśmy wyjście z poziomu, tak? I co robimy? Zmieniamy po prostu boola z false na true, tak? I to działa. Ale ma to tą wadę, że nie jesteśmy w stanie zapiąć jakiejkolwiek dodatkowej akcji w tym miejscu, dlatego że dla level managera nie jest takie proste sprawdzenie, czy się ta flaga zmieniła akurat w tym miejscu, czy nie. Zamiast tego musimy zrobić tutaj mały refactoring e, i zmienić to w taki sposób, że koniec poziomu, czy pozytywny, czy negatywny, e, wywołuje metodę, funkcję wewnątrz level managera i wtedy w tej funkcji możemy zrobić wszystko. Na przykład możemy zatrzymać grę. Czyli, bo teraz zauważcie, że niezależnie od tego, czy wygracie, czy przegracie, ale pokazuje się ekran, ale gra nie została w żaden sposób zatrzymana. W sensie w teorii moglibyście się rozbić, tak? I dalej na ślepo manewrować statkiem i zobaczyć ekran końca gry. Tak? Bo nie jesteście w żaden sposób odcięci od gry, poza tym, że tracicie widok. Tak? I teraz słuchajcie, żeby to zrobić, ale niczego po drodze nie zepsuć, ponieważ my zarówno piszemy do tej flagi, jak i czytamy bezpośrednio tą flagę, to nie powinno być problemu, jeśli zdefiniujemy sobie w level managerze funkcję, nazwijmy sobie go onSuccess, tą funkcję. I zobaczcie, jak on mi podpowiada tutaj od razu, że w ramach tej funkcji ustawiam sobie tą flagę na true. <clears throat> Co jeszcze chcę zrobić w ramach e, tego, że level się właśnie zakończył sukcesem? Hmm? Chcę odegrać ten dźwięk, tak? Jak odegrać ten dźwięk? Muszę znaleźć ten element, tak? Znaleźć e, komponent jego dźwiękowy i go uruchomić. Teraz jedna rzecz, która jest prostsza, że main camera jest łatwo można znaleźć przez e, przez po prostu camera main transform. To jest ta nasza główna kamera, nie trzeba jej inaczej szukać. E, find level complete sound, tak?
Get component. Co tam ma być? Audio source. Nie loop false, tylko jest taka metoda play, chyba play. Tak, czyli ustaw flagę poziom zakończony. Odegraj dźwięk końca poziomu. Jeszcze jedną rzecz, którą możemy chcieć zrobić, zanim to, zatrzymać fizykę gry. E, To jest taki bardzo bezczelna metoda, która powoduje, że system czasu Unity zostanie zatrzymany. Finalnie co to spowoduje? Jeżeli nasz statek porusza się przy pomocy fizyki i nasze asteroidy poruszają się przy pomocy fizyki, to jeśli zatrzymamy czas, to one przestają się poruszać. Tak? Taki najprostsza możliwa w, w implementacji pauza, jaką sobie można wyobrazić. Tak? Ok. I teraz zauważcie, że ponieważ to ustawia flagę, więc od strony wyświetlenia ekranu końca nic się nie zmieni, wystarczy teraz tylko zamiast bezczelnie e, zmieniać flagę, tak jak tu robiliśmy, to wywołać wywołaj dla level manager e, metodę e, zakończenia poziomu. E, zgubiłem klamerkę chyba jedną. No. E, level manager object, get component, level manager um, on success. Tak? I teraz jak to zrobicie, skompilujecie sobie wszystko i ustawicie poprawnie dźwięk, to w momencie dojścia do końca levelu powinien ten dźwięk zostać odegrany a i, e, i e, pokaże się wam ekran końca poziomu. Sprawdźcie sobie to teraz po tych zmianach. Ja to wypchnę na Gita, sprawdźcie sobie, czy tak faktycznie jest. Dobra, czyli zakładam, wierzę wam, słuchajcie, że działa, bo u mnie, nie mówię, to jest nie do sprawdzenia, bo ja nie mam dźwięku. A słuchajcie, deklarujemy drugą funkcję w Level Managerze, public void on failure. A, i tam jest level failed na true, na, tak, czyli Tak samo zatrzymujemy czas i odgrywamy ten dźwięk, tak? Tak to się chyba u mnie nazywa level failed sound. Nie, game over sound jeszcze lepiej. I to wam odegra dźwięk przy failu, natomiast żeby tą funkcję wywołać, bo zobaczcie, że C Sharp wam, znaczy Visual wam pokazuje, że ta funkcja jest raz wywołana, ta funkcja nie jest wywołana wcale. Dlaczego? No bo musimy zmienić w player controllerze, tutaj gdzie robiliśmy, że jeżeli tarcze nam spadną do zera, poinformuj level manager, zamiast level failed true ustawiamy on failure. I to jest w drugą stronę, w sensie to nam za- zamyka temat e, e, prawidłowego poinformowania level managera, że się gra skończyła. Zostaje jeden błąd, który e, dopiero byście zauważyli w momencie, kiedy byłoby kilka e, poziomów, a mianowicie Unity pamięta, że ustawiliście timescale dwa zero. Dlatego w level managerze na samym początku, w starcie, trzeba ustawić poprawnie time timescale na jeden. Dlaczego tak? Dlatego, że jeżeli tego nie zrobicie, to po ukończeniu pierwszego poziomu i załadowaniu drugiego poziomu e, czas dalej stałby w miejscu. Tak? Czyli dalej ten czas stałby w miejscu i dalej jakby nie byłoby, nic by się nie ruszało. Ok, i to jest, e, to jest e, tyle w temacie tego dźwięku startowego, dźwięku końcowego. Możecie też, słuchajcie, jeśli chcecie, tu w obu wypadkach zatrzymać muzykę. To nie jest konieczne, ale może macie taką potrzebę, to wtedy możecie się odwołać do tego elementu muzyki i po prostu zatrzymać stop, tak, muzykę, żeby przestała grać, kiedy jest koniec poziomu. E, trzydzieści pięć jest dzwonek, nie? osiem minut. Dobrze myślę? Dobrze myślę. Dobra, i słuchajcie, teraz tak, bardzo ważna rzecz. Robicie file, save as, upewniacie się, że jesteście w folderze scenes i zapisujecie to sobie jako level jeden. I robicie zapisz.
Kod to kod, a sceny to sceny. Scena to jest tylko taki dla Unity przygotowany stan początkowy po załadowaniu etapu. Okay? <clears throat> Wszyscy zapisali jako level jeden? Na pewno? Bo teraz będzie destruktywnie, w sensie jeżeli mnie nie słuchaliście i nie zapisaliście i zrobicie teraz dalej, to zrobicie sobie kuku, tak? File, save as, wchodzicie w sceny i zapisujecie jako level jeden, tak? I teraz uwaga, zapisane. Jeżeli macie spiętego OneDrive'a, to za pierwszą próbą save'a walnie wam błąd, spróbujcie jeszcze raz. I wtedy działa. Ale masz błąd? Czy co? Ale u góry tu masz napisane level jeden? Na pasku? Jeszcze, dobra, poczekaj, to ja pójdę zobaczyć, co ty tam jest, co ty tam spłodziłeś. Bierzecie sobie file, build settings, dodajecie sobie, przeciągacie sobie tą scenę tutaj na tą listę, level jeden, tu, tak? No tak u góry, Scenes in build ma być ten level jeden, jest? Dobra, i teraz robicie build i wyskoczy wam okienko gdzie? Robicie sobie, uwaga, broń Boże, nie w folderze projektu. Zróbcie sobie na pulpicie folder tam powiedzmy nowy build. Nowy folder, build. I do tego folderu robicie wybierz folder i on zrobi wam builda. I jak skończy, to na pulpicie w tym folderze będziecie mieli gotowy plik wykonywalny razem z całymi z resztą gratów waszej gry, który działa już normalnie bez potrzeby posiadania Unity czy Visual Studio na komputerze. Tak? On nie jest idealny, bo on się będzie włączał od razu do levelu na full screenie. Nie ma jak z niego wyjść, chyba że mu walniecie Alt F cztery, bo nie mamy jeszcze żadnego oprogramowania, żeby z niego wyjść. Ale można go normalnie włączyć. Można nawet spróbować przejść etap. Ja się oczywiście rozbijam jak kompletny noob. Tak? Guzik nie działa, natomiast sam build gry działa. Tak? No zaraz, zaraz podejdę. Spróbujcie, jak się nie uda, to się nic nie stanie, ale spróbujcie zrobić builda, jak wam się uda, możecie zrobić zipkę, wziąć do domu, pokazać mamie, tacie, koledze, dziewczynie, komukolwiek, patrzcie, mamo, tato, zrobiłem grę, tak? Okej? Dobra? A za tydzień, a za tydzień zaczniemy od zrobienia głównego menu, tak żeby można było to normalnie uruchamiać i wychodzić z tego.